Na dzisiejszą uroczystość, jest to uroczystość z okazji Dni Honorowego Krwiodawstwa, zaprosił krwiodawców i y, osoby promujące honorowe krwiodawstwo pan prezydent Zielonej Góry. Dzisiaj zostaną wręczone odznaczenia honorowe P C K, zostaną wręczone odznaczenia zasłużony honorowy dawca krwi, mamy medal sześćdziesięciopięciolecia honorowego krwiodawstwa. Zasłużony honorowy krwiodawca jest to taka osoba, która przede wszystkim jest zdrowa, może oddawać krew i żeby być zasłużonym honorowym dawcą krwi, trzeba oddać co najmniej sześć litrów krwi.
Oddałem w swoim życiu yy, przez blisko czterdzieści osiem lat prawie sto siedemdziesiąt siedem litrów krwi i osocza, a w przeliczeniu na krew pełną prawie sto czterdzieści sześć litrów. Dlaczego warto? No, sprawia to frajdę. Przede wszystkim jest to ogromna przyjemność móc komuś pomóc. I to jest chyba najważniejszy cel, a świadomość, że, że ciągle mnóstwo ludzi czeka na krew, bo taka jest niestety rzeczywistość, takie są realia, to tym bardziej zachęca i napędza krwiodawców do oddawania.
Ja mogę się pochwalić, że w szesnasty, szesnasty rok już jestem prezesem, założycielem klubu i zdaliśmy ponad tysiąc dwieście litrów, także no, a, e, mówi się, że aby jej nie brakło, nie? No i z drugiej strony, żeby aż nie było takiej potrzeby na nią, na tą krew, żeby, żeby ludzie nie chorowali, no nie wypadków, ale no niestety żyjemy w takim czasie, że wszystko w pogoni, że no wszystko jest potrzebne, a jeszcze nikt nie znalazł antidotum, żeby zastąpić tą krew.